Cześć, tu Karczmarz, witam Was w kolejnym odcinku Worka Przygód. <laughs> Worek Przygód pokrótce to jest akcja, w której Wy podrzucacie hasła, a ja na podstawie tych haseł tworzę jakąś zahaczkę, coś, co możecie wykorzystać w przygodzie, jakiś side quest, a może ktoś coś zrobi z tego główną linię fabularną. Wy podrzucacie, głosujecie i ta propozycja, która uzyska najwięcej głosów, jest przeze mnie przerabiana na taką zahaczkę. To się nazywa Worek Przygód i to jest już trzynasty odcinek. W dzisiejszym odcinku hasłem, które wygrało, to jest hasło Ballada o biuście karczmareczki, czy karczmarki właściwie, Moniki Odrobiny. To o, powiedzmy, urywam sobie, żeby nie było, że te trzy słowa powinny być, ale tak czy siak ballada o biuście karczmarki wygląda następująco. Skoro ballada, no to oczywiście bohaterem naszej e, przygody i zahaczki będzie Bard Arturo, którego możecie wprowadzić w dowolny system, ale ważne, że jest po prostu Bard Arturo. Nasi bohaterowie trafiają na barda w takiej sytuacji. Ano, widzicie barda, który siedzi na beczce naprzeciwko karczmy i śpiewa. Śpiewa sobie piosenkę, balladę o biuście karczmareczki. No, ja, moje umiejętności wokalne są żadne, więc to będzie zabawne, ale niech będzie. Brzmi to mniej więcej tak. W całym mieście, mówię wam, jest tylko jeden taki kram. Słynie z kaszy bogatej w skwarki, lecz najsłynniejszy jest biust karczmarki. Karczmarka to panna pełna werwy, wielu smali cholewki do niej bez przerwy, lecz panna ta żelazną wolę ma i z nad cudownego biustu spogląda na świat. Karczmareczko miła ma, dla ciebie podbije cały świat. Jeno przed drogą daj mi swej mocy, żebym na trakcie nie wzywał pomocy. W całym mieście, mówię wam, jest tylko jeden taki kram. Słynie z kaszy bogatej w skwarki, lecz najsłynniejszy jest biust karczmarki. No i oczywiście nasz Bart Arturo to pięknie wygrywa i dostrzega, że z karczmy wypadają parobkowie, którzy mają go po prostu bić. Zanim wychodzi wcześniej wymieniana karczmarka z fantastycznym biustem, jakkolwiek by on nie wyglądał, to jest po prostu wasza wizja. Łapie się pod boki, wygraża mu pięścią, wyzywa go od najgorszych, no i chce, żeby ich, jej parobkowie go po prostu przepędzili. No i oczywiście Arturo bierze nogi za pas i ucieka. No i co się dzieje? No i dzieje się to, że wpada na naszych graczy. I teraz uwaga, to jest totalny side quest. To nie jest materiał na główną sesję, ale jeżeli potrzebujecie zapchać dziury, jakiegoś wydarzenia, w którego wkręcicie graczy na godzinkę, półtorej, to to może być idealne. Arturo wpada na naszych graczy, których prosi o pomoc, chowa się za nich, obiecuje, o cokolwiek, whatever. W każdym razie, żeby on, oni ich obronili przed parobkami. Parobkami, którzy zostali wysłani przez karczmarkę. To nie są żadni wojownicy. Kiedy będą widzieć grupę awanturników, pogrożą tylko pięściami samemu bardowi i odejdą, nie będą z nim walczyć. Natomiast oczywiście triggerem jest pomoc temu bardowi. Jeżeli nasi gracze pomogą mu, to ten im opowie historię.
Historię oczywiście o tym, że on kocha wszystkie kobiety i jego serce nie jest stworzone do tego, aby kochać tylko jedną, bo on kocha je wszystkie. I karczmarkę, i tą pewną szlachciankę, i córkę kupca, i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, jaki jest Bard? To jest taki Bard, który zawsze wpada w kłopoty. Przemiła i fantastyczna postać jako N P C, ale wprowadzająca drużynie, sprowadzająca na głowę zawsze kłopoty. No i oczywiście tak samo jest tutaj. W podzięce nasz Bard chce się podzielić z graczami informacją o tym, że w jednym z pokoi ukrył w podłodze pod deską pewną tubę ze skarbem. No i on bardzo chce się tam dostać, on rozumie, że jego miłość z karczmarką już się zakończyła, niemniej jednak on by bardzo tam potrzebował wejść i jeżeli oni tam wejdą dla niego i zdobędą dla niego tą ukrytą tubę, on im powie oczywiście gdzie, to się z nimi podzieli skarbem, bo tam jest mapa do skarbu i to może być oczywiście wyjście do kolejnej przygody już waszej głównej na przykład. No i teraz tak, jeżeli faktycznie nasi bohaterowie powiedzą, ok, spoko, idziemy, no to trafiają do tej karczmy. Zgodnie z tym, co powiedział Bard, który nie może tam się pojawić, bo go wywalą, jest pokój, w którym jest ukryta, ukryte to coś. To może być dowolnie co, cokolwiek, co wam pasuje tak naprawdę. Ja sobie wymyśliłem mapę skarbów, albo jakiś magiczny skarb, albo skarb po prostu, coś cennego, co jest istotne, co można spieniężyć. No i teraz oczywiście pierwszy problem jest taki, że ten pokój jest już wynajmowany. I teraz może być wynajmowany przez kogoś, co oznacza, że nasi bohaterowie będą musieli się niepostrzeżenie tam włamać i sprawdzić, co się tam dzieje. No i teraz wyobraźmy sobie sytuację, że oni, no i to oczywiście jest element ryzyka już dla nich, że się włamują, no ale włamują się do środka w nocy najprawdopodobniej i szukają skarbu. Co dostrzegają? Dostrzegają trupa tego gościa, który leży, jest martwy, jest zabity w specyficzny sposób, który jasno pokazuje, informuje naszych graczy, że mają do czynienia z gildią złodziei, zabójców, czy jakkolwiek ich chcecie sobie nazwać w swoim świecie. No i oczywiście w samej gi-, w samym pokoju, w ciemności, w rogu czeka kilku zbirów, którzy mówią, no tak, każdy złodziej w końcu przychodzi na miejsce swojej pierwszej kradzieży. No i co się dzieje? Trafiają tak naprawdę na gildię zabójców czy złodziei, którzy chcą ich sprzątnąć. Czego Bard nie powiedział? Bard nie powiedział, że tubę, którą ukrył, czy tam skarb, który ukrył, to tak naprawdę skarb pewnego szlachcica, tego martwego niestety, który tu był, który się napił, uchlał strasznie i totalnie w pewnym momencie i, i po prostu nasz Bard zwinął mu coś, co mu wypadło, albo sobie przywłaszczył tak naprawdę. I później to ukrył, a później po, rozpoczęły się jego kłopoty z karczmarką. Kiedy szlachcic zorientował się, że czegoś nie ma, po prostu wrócił w to samo miejsce, szukał po całej karczmie i tak naprawdę próbował się dowiedzieć, o co chodzi. No i oczywiście teraz gracze mają do wyboru. Albo staną w obronie Barda, sami zaciekawieni, co tak naprawdę tam jest, albo wydadzą go po prostu gildii złodziei, albo będą walczyć z gildią złodziei, albo po prostu pokażą, gdzie jest ten, ten przedmiot, który jest ukryty i w ten sposób będą chcieli uniknąć całej awantury. To jest już do Was, że tak powiem, kieruję do Was jako mistrzów gry decyzja, w którą stronę pójdziecie, bo tam może być dosłownie wszystko i może być element, który będzie albo gildia złodziei, albo na przykład wpadnie jakiś inkwizycja, bo to, co jest ukryte, to będzie jakiś element chaotyczny, związany z zakazanymi rzeczami, jeżeli gracie w Warhammera, albo gdzieś tam może Wieśka, wpadną kapłani Wiecznego Ognia i tak dalej, i tak dalej. Sam pomysł wygląda w ten sposób. Ballada o biuście karczmarki jest wstępem, głównym bohaterem jest Arturo, a wasi bohaterowie są kluczowymi elementami tejże historii. Jak z tego skorzystacie? Wasz wybór. Sorry za te występy <laughs> bardzo smutne, ale pewnie będziecie potrafili lepiej to odegrać na własnej sesji. Dzięki za udział, dzięki za hasło, ankieta już kolejna niebawem. Oby nam się! Cześć!